Właśnie jesteśmy w Egerszalok. Yy, nie chcieli nas przyjąć w Saliris Hotel, bo jest pełno, aczkolwiek jesteśmy w Shiraz Hotel, styl afrykański. Według mnie niestety z Małgonią doszliśmy do wniosku, że tu jest jeszcze piękniej niż w Ramada, jeśli chodzi o pokój, bo jeśli chodzi o, o basen i tak dalej, to na pewno nie ma tyle co w Ramada. Ale styl jest po prostu cudny. Tu wszystko pięknie ułożone. I zaraz pokażemy część. Nawet tutaj na tym jest Shiraz wszędzie. Four stars. Wszędzie na ręcznikach. Tu jest pięknie zrobiona taka mozaika. Coś pięknego. Dochodzi godzina dwudziesta. Właśnie wchodzimy do strefy spa. African style. Małgonia przede mną. Jesteśmy w Tapidarium. Coś pięknego. Proszę. To jest taka strefa ciszy, takiego odpoczynku. Wszędzie tu w tej chwili jest powyłączane, ale tak to się wszędzie takie malutkie świeczuszki palą. No i oczywiście kadzidełka. No i wiadomo, kto odpoczywa. Pięknisia. Zaraz może saunę nam się uda zrobić. No i na każdym wejściu wiadomo. To jest taka sauna jednoosobowa.
O ja cię kręcę. Bardzo ciepło.
Jest naprawdę tutaj ciepło. Tu jest strefa, to jest Hanman. Jak ktoś wie, co to jest, to będzie wiedział, o czym mówię. No, troszkę wygląda jak sala tortur, ale, ale nie ma się co bać. Przychodzi gość, no i mod, takie to są mocne masaże i w ogóle takie... No, wpiszcie w Google Hanman, to zobaczycie. Szkoda mojej opowieści. Wchodzimy do sauny eukaliptusowej. Długo tu nie pobędę, bo jest gigantyczny skwar. No, prawie nic nie widać. Yy, nowość tutaj to prysznic w saunie. Niestety nie widać. Właśnie Małgonia wchodzi do basenu. Bardzo ciepła woda. To nie basen, to jest taki... Taka strefa relaksu, odpoczynek. Basen jest na głównym dziedzińcu. No, takie jacuzzi można powiedzieć większe. No i przepiękne jak zwykle. Styl arabski. A jak komuś za ciepło, tam są kosteczki lodu. Można się schłodzić całe ciało. Też w takim pięknym wyrzeźbieniu. O.
Arabski styl. Różne mozaiki tutaj. Piłkarzyki, bilard, stół do pokera.
Tutaj znajduje się taki mały basenik dla dzieci z różnymi zabawkami, piłkami, a w środku moje duże dziecko pływa. Skarbuś dryfuje w basenie dla dzieci. trzydzieści centymetrów basen ma.
Mamy wtorek, koło godziny siedemnastej. My dalej w Egerszalok. Kapitalna sprawa. Cały parking pusty. Tylko dwa samochody zostały. Jakiegoś Węgra. No i nasz. A jak przyjechaliśmy w piątek, to tu był full. Ciężko było w ogóle zaparkować. A teraz cały parking pusty. Widać, że zostali tylko najwytrwalsi. Fontanna na środku. A tu na wprost, gdzie pokazuję, to są właśnie sala restauracyjna cała. Śniadanie i obiad, kolację. No i wszędzie mnóstwo kwiatów.